No powiem ci, że jedna trzecia, jak to wypijesz, pójdzie. Twoje zdrowie, Marek.
Ale to jest...
Marzeniom nie daj umrzeć, biznesplan rozpisz i musisz. Ludzie jak kiedy wiedzą cię, kiedy odniesiesz sukces. W oczy przyjaciel za plecami chce cię widzieć w trumnie. Dlatego sny mam tak okrutne. Śnił mi się pierdolony koszmar.
Siema, jestem Marek. Po sobotnim spotkaniu z kamerzystą przy połówce przyszedł czas na poniedziałkowe spotkanie z Kruszwilem przy whisky. Przygotowałem sobie whisky Jack Daniels.
Jesteś pewny, że chcesz to robić?
Jestem pewny, ponieważ whisky inaczej działa niż wódka, tego jestem przekonany. Ja póki co jestem w troszeczkę lepszej sytuacji, aczkolwiek jestem lżejszy od kamerzysty i może mi po prostu bardziej to siąść na główkę, aczkolwiek whisky jest lepsze.
No jest zdecydowanie lepsze.
Wódka jest ohydna.
Ja się pożegnałem.
No tak, dlatego ja zdecydowałem się na whisky.
No nie było, ja w ogóle przepraszam was za, za ostatnią sytuację, która zaistniała i że już nie byłem kontaktowy. Nawet chyba się z nimi nie pożegnałem, nie?
Ja już nie pamiętam, ale dzisiaj oprócz samego picia zrobimy dużo, ale to dużo więcej. Usiłuję cokolwiek zrobić sensownego pod wpływem alkoholu. No nie wiem.
Nie no, musisz zdawać relację, Marek, to będzie najrozsądniej, tak jak ja to zrobiłem.
No dokładnie, ale oprócz tego będzie na samym końcu spróbuję po prostu coś zrobić.
Trak...
Nie wiem, spróbuję coś zrobić na komputerze, spróbuję pisać na telefonie, spróbuję, nie wiem, przejechać się na hulajnodze. No cokolwiek spróbuję zrobić, żeby po prostu pokazać wam, jak to wygląda po wypiciu takiej ilości alkoholu. Żeby to nie był po prostu taki test jak test kamerzysty. Trzeba, trzeba go urozmaicić.
Ale mój test był dobry. Mój, mój test był dobry.
No twój test był dobry, ale mój będzie jeszcze lepszy. Bo ty byłeś już chyba pijany, jak zaczynałeś. Przyznaj się.
Nie, po prostu nic nie jadłem.
A ja coś jadłem? Nie jadłem.
Jadłeś. Ciekawe, czy, w którym momencie cię poskłada.
Też mnie to ciekawi. No, no cóż, y, moje założenie jest takie, żeby wypić to w jak najkrótszym czasie.
To co, lejesz, tak?
Ale czy się to uda? Nie wiem. I muszę tutaj zaznaczyć, że ostatni raz alkohol miałem w ustach jakoś rok temu. Chyba że w międzyczasie był po prostu jakiś film, gdzie, nie wiem, trzeba było jakieś piwo wypić czy coś, ale ostatnio pamiętam, że rok temu taką większą ilość alkoholu spożyłem. Tak to jestem po prostu jakby abstynentem. To co?
No zaczynamy.
Ja się przygotuję mentalnie, butelka jest otwarta, no bo cóż.
Może nie przygotowuj się mentalnie, tylko się po prostu napij.
Od razu. Powiedz, kiedy kończyć.
No jeszcze, jeszcze.
Jeszcze, jeszcze?
No jeszcze, no pierdolnij sobie takiego mocnego. No i dawaj.
No to ta szklanka to jest naprawdę ostra szmata.
Dobra, wasze zdrowie, kochani. Dasz radę?
Moje też.
Uff, wodą, Marku.
Obrzydliwy smak.
Nie zmiotujesz?
Ale gorąco.
Aż tu mi zajechało tą whisky. Czuję ją.
No, jeżeli chodzi o zapach whisky, to jest naprawdę masakra. Potrzebowałbym jednak czegoś innego do popicia, bo woda służy jednak do delektowania whisky, a nie do zapijania tego ostrego smaku.
No tak sądziłem.
Aż mi włosy dęba wszystkie stanęły. Dziękuję. Albo i nie dziękuję, nie wiem.
Dobra, Marek.
No, od razu lepiej po wypiciu.
Wal.
Co to jest? Nie wiem.
Tymbark chyba. Albo jakiś inny sok.
Wątpię. Smakuje całkiem dobrze.
Dobra. Dasz radę. Przechyl. O, fu. <laughs> Ma, Marek alkoholik. Oczy...
To nie będzie jednak takie proste, jak mi się wydawało.
Oczywiście nie zachęcamy w żadnym stopniu do powielania tego typu zachowań. Marek robi to na własną odpowiedzialność, z własnym rozumem. Wiemy, co chcemy zrobić, wiemy, jaki efekt chcemy osiągnąć. Jest tutaj osoba, która będzie się w razie czego Markiem zajmować. Jest też yy, nawet trzy osoby.
Nawet trzy osoby.
Jest też pomoc medyczna, która w razie czego Markowi po prostu pomoże.
Tak, specjalnie ściągnę ziomeczka, który jest tym ratownikiem medycznym, żeby nie było przypału.
Także co? Czekamy piętnaście minut od teraz, bo wypiłeś pierwszego shota i zobaczymy, jak będziesz się czuć.
Myślałem, że, że dam radę to pić jedno po drugim, ale jednak się chyba przeliczyłem.
piętnaście minut, Mareczku.
piętnaście.
Dobra, przed chwilą słuchaliśmy Disco Polo. Marek, jak się czujesz? Już?
Przez twe oczy, twe oczy zielone oszalałem, gwiazdy chyba twym oczom oddałem cały blask.
To jednak wodą to popijasz, czy co? Czy ci przynieść ten sok?
Jakbyś mógł. A ja serce miłości spragnione ci oddałem.
We, weź, y, przynieś soku. No dobra, wal.
Mm, jeszcze ciężko bez soku wchodzi, ale wchodzi. W każdym razie czekam na sok.
No.
Już po wypiciu takiej ilości, już delikatnie się podpiłem. Zresztą co słychać i widać chyba, tak?
No tak. Co z tym sokiem?
Więc czekamy na sok. Spokojnie, ja po sok sam pójdę. Mam już sok. I po wypiciu takiego soku mogę trzasnąć resztę. Nie wiem, jakim cudem ty wypiłeś wczoraj pół litra.
No, <coughs> takie, takie założenie, że masz wypić pół litra. Czemu ty to pijesz na części?
Bo nie jestem przyzwyczajony do picia alkoholu. Serio.
No dawaj, dawaj, Marek. <coughs> Wiesz, nie będziemy, nie będziesz się nad tym rozwodzić.
Znaczy ja to walnę, ale wiesz, zajmie mi to trochę dużo czasu. Mi ogólnie takie rzeczy ciężko wchodzą, mega ciężko. Aż mnie skręca.
Marek, dawaj, dasz radę. Już dwie minuty się nad tym bujasz. Dwie minuty nagrywania, a ty jeszcze nie wypijesz.
Dobra, spokojnie, dam radę, tylko kwestia tego, że muszę popijać, nie? Alkohol nie jest <clears throat> stworzony dla mnie.
Nie jest stworzony dla ciebie?
Nie jest stworzony dla mnie. Dlatego jak będę tutaj siedział...
Ty już jesteś pijany, czy, czy, czy to jest żart?
Serio, nie będę tu siedział dwie godziny, to będzie dobrze.
Ale ty wypijesz, ile ty wypijesz? No Marek, no bez przesady, no. Już jesteś pijany?
To jest dla osób, które mają słabą głowę, tak? Film, żeby nie piły.
Nie no, bez jaj, Marek, ty żartujesz w tym momencie, tak?
Ja żartuję.
Ja rozumiem, że ważysz pięćdziesiąt dwa kilo, no ale bez przesady wypiłeś, to dziewczyny piją więcej od ciebie.
Ale to nie jest kwestia tego, że ja ważę pięćdziesiąt kilo. To jest kwestia tego, drogi panie, że ja po prostu mam słabą głowę.
Żart, wypij to, Marek, bo musimy zakończyć scenę. Myślałem, że szybciej to zrobisz.
A da radę jeszcze soku załatwić?
Da radę, ale weź wypij. Wypij najpierw. I przytnę po prostu to, bo masakra jakaś jest. Powiedz, jak się czujesz?
Czuję się minimalnie podpity, albo i podpity.
To podpite czy nie podpite?
Eee, podpity po prostu, no. Wiesz, to, to jest ten stan, w którym to wszystko dopiero się zaczyna, tak? Przede mną długa droga, aż <clears throat> będę pijany. Wiesz, o co chodzi.
No nie, nie, nie długa droga, bo już, już wydaje mi się, że coś jest z tobą nie tak.
Znaczy pijany nie jestem, tak mi się wydaje.
Już inaczej zachowujesz się normalnie. Nienormalnie, przepraszam, Marek. Już zachowujesz się nienormalnie. Zazwyczaj tak się nie zachowujesz.
No tak, jeżeli jesteś podpity, no to zachowujesz się troszeczkę inaczej, tak? A jeżeli jesteś już pijany, no to zachowujesz się w ogóle jakbyś był odcięty od rzeczywistości.
To co, zawalimy kolejną turę?
No musiałbyś mi jeszcze dać chwilkę.
Czyli co?
No bo nie jestem po prostu przyzwyczajony do picia alkoholu, tak? Ja nie, nie piję przeważnie, a teraz dać mi do wypicia pół litra, no to wiesz, to ciężko.
No dobra.
Także trzeba chwilę poczekać po prostu. No nie wiem, tak jak już mówiłem wcześniej, jak wypiję w to w dwie godziny, to będzie dobrze. Ale może to zająć więcej.
Mi się wydaje, że w ogóle tego nie wypijesz.
Też jest taka ewentualność. No bo po prostu nie lubię tego smaku.
<laughs> Zachowujesz się zupełnie inaczej niż ja. Z czego się tak cieszysz?
Się nie cieszę.
Nie cieszysz się? No dobra, pij.
Ta woda chyba mi się już nie przyda. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Śmiać mi się chce, jak ty to nalewasz. Jezu Chryste. Ale najlepsze to jest to, że ty praktycznie nic nie wypiłeś, a już jesteś podpity, nie? Nie no, lej, nie oszczędź sobie, jeszcze troszeczkę możesz dolać.
Wiesz co? Widzę, że tutaj ubywa, tak?
No ubywa, ubywa.
Mogę czuć się dumny.
Także, no powiem ci, że jedna trzecia, jak to wypijesz, pójdzie. Twoje zdrowie, Marek.
Ale to jest
<laughs> Co jakie jest?
ostre.
Ostre? <laughs>
Proszę się.
Wiesz, że będziemy musieli dodać opis, że to zostało wyreżyserowane. Inaczej nam film usuną.
A nie jest?
No jest, jest. To, to, to jest herbata, kochani.
To jest w stu procentach wyreżyserowane.
A to jest herbata. Także <laughs> Marek teraz wcale nie jest pijany i pije herbatę. <laughs>
Kurde, tam jak otwierałem, to to było cięcie rzeczywiście, nie? Wcale to nie było przyklejone. Muszę nalewać sobie mniejsze porcje.
Jaki ty narąbany jesteś, ja pierdolę. Dobra, pij to. Marek, pij, pij. <laughs> Nie mogę z ciebie.
Co śmiać się ze mnie będą, że mam słabą głowę.
Nie no, już herbatę pijesz. Co, po herbacie będą się śmiać? Zajebistym aktorem jesteś, Marek, powiem ci. Idealnie udajesz, że to jest alkohol.
To co chciałem powiedzieć.
Do, do końca, Marek. Dasz radę. I dam, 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 dam ci spokój, no jeszcze, jeszcze łyczek tylko.
Co ty tak podjudzasz?
<laughs> Co? Musisz się zwymiotować?
Nie.
Nie? Na pewno? Czy idziesz serio żygać już? Nie, ale bez ja, idziesz serio żygać? Aż tak grubo?
Póki co zrobiło mi się niedobrze. Proszę mnie nie nagrywać. To bardzo intymne.
No dobrze. Także jakby co, to nie jest już scenariusz. E... Znaczy, inaczej, no, ja muszę powiedzieć, że to jest scenariusz, ale słyszycie sami. No jest grubo, nie wiem, czy w ogóle <laughs> będziemy w stanie zrealizować ten film. Zobaczymy, czy Marek powróci do żywych, czy, czy odpuszczamy po prostu. Pierwsze żyganko już za tobą, Marek. Kot się bawi czymś.
E, panie kocie. Co pan tutaj?
Czyli co, Marek, jesteś w stanie kontynuować challenge, tak?
Jestem w stanie kontynuować challenge w ciągu dziewięciuset sekund.
Dziewięć... A co trzymasz w łapce?
Eee, co trzymam chłopcy?
No.
Nie interesuj się.
<laughs>
Ciekawość to pierwszy stopień do piekła. Ja przechodzę w takim razie na pozycję. Proszę jeszcze dać mi osiemset siedemdziesiąt sekund i przechodzimy dalej.
Dobrze, dobrze, Mareczku.
trzydzieści sześć minut, tak?
Co trzydzieści sześć minut?
Sprawdzałem przed chwilą. trzydzieści sześć minut od e, pierwszego wypicia minęło.
Nie wiem, nie liczę tego, Marek. Widzę, że ty bardziej się tym przejmujesz. Ja co, lecisz?
No co mam zrobić? Na samym początku muszę dopić to, co wcześniej sobie nalałem.
Tylko wiesz, jak będziesz cały czas pić i żygać, to to tak średnio będzie się liczyć, bo wszystko zwymiotujesz, nie?
To już nie ode mnie zależy. To są siły wyższe. Wiesz, jaki ja mam patent?
Jaki?
Nalewać sobie delikatnie.
No.
Łyczek popić.
<laughs>
Jakoś zejdzie.
No już wystarczy. Pie- pieprznij to i zostało ci, powiem ci tak, jesteś w połowie.
Myślisz?
No myślę, że albo prawie w połowie, albo w połowie jesteś. Jeżeli to wypijesz.
Czy co, wypiłem dwieście pięćdziesiąt, tak?
No jeżeli to wypijesz, to tak, będziesz w połowie.
To jest ogrom, nie? Jak dla mnie to jest dużo.
No trochę zwymiotowałeś, nie? No ja po połówce mnie poskładało. Tylko że ja zapijałem bez popity yy, i nic nie jadłem, nie? I to troszeczkę inaczej niż w twoim przypadku.
A co ja jadłem? Pie- pieczywo, tak?
Ale to z rana. No to w sumie też nic nie jadłeś. Też na goły żołądek walisz i zwymiotowałeś teraz. No teraz zwymiotujesz znowu, jak tak kurwa bierzesz na dwa razy. Pij do końca ten sok. Jest.
Nie.
Nie zwymiotujesz?
Tym razem nie.
To widzimy się, Marek, za...
Jakiś czas na pewno.
Za piętnaście minut się widzimy.
Mam mm, podać jakiś opis przeżyć?
To później podasz, za piętnaście minut podasz.
Mogę teraz podać.
No to podaj teraz. <clears throat> I za piętnaście minut podasz.
Nie pijcie alkoholu. Absolutnie. Alkohol to jest zło. Ja już wiem w tym momencie, że nie byłbym w stanie nic zrobić, ale to przetestujemy sobie później. Nie no, alkohol to jest po prostu zło, nie? Powinni to gówno wycofać ze sklepów, bo to po prostu niszczy ludzi, nie?
Żałuję w tym momencie strasznie.
Czujesz się zniszczony?
No, czuję się okropnie. Nie wiem, jaki cel w tym mają ludzie, którzy piją. No to po prostu dla mnie nie ma totalnie żadnego sensu. Ja w tym momencie czuję się okropnie i no i chciałbym po prostu wyjść z tego stanu, w jakim teraz jestem, tak?
A będziesz się po pogłębiać, tak, ten stan?
To jest największa ilość, jaką kiedykolwiek w życiu wypiłem. Naprawdę żałuję. Nigdy niczego tak bardzo nie żałowałem, jak tego, że wypiłem ten alkohol. No i to nie jest śmieszne absolutnie, tak?
Do mnie to trochę bawi, bo ja wczoraj piłem też alkohol i, i wiesz, ja piłem niesmaczną wódkę. No dobra, widzimy się za piętnaście minut.
Nie róbcie tego naprawdę. Nie bądźcie debilami.
Co jest, duchu?
Co?
Kończysz zawody?
E, w tym momencie jeszcze nie.
Co czujesz?
Czuję alkohol w sobie.
A oprócz tego?
Nic więcej.
Tylko alkohol? Dużo tego alkoholu czujesz?
dwieście pięćdziesiąt mililitrów.
No tak serio.
No tyle właśnie.
No ale dobrze, do, dobrze się czujesz czy nie?
Nie.
A czujesz, że będziesz żygać?
O dziwo nie.
A tak serio się pytam. To czemu ci się tak odbija?
Nie wiem. Nie, nie nagrywam się serio, bo pójdę do sądu.
Pójdziesz do sądu?
Ty.
Dobra, Marek, yy, chcesz jeszcze pić, czy już kończysz?
Chcę jeszcze, ale nie w tym e, momencie aktualnie. Wiesz co chodzi?
No dobrze, rozumiem, o co chodzi.
Dobrze, to widzimy się za chwilę. Dajcie mi czas.
Jesteś pewny, tak? Ja wolę się zapytać.
Czy inaczej, ja nie myślę racjonalnie, tak?
No, jak będę widzieć, że już jest za grubo, to po prostu przerwę.
Powiem ci tak, to jest pewnego rodzaju trening do Fame M M A. Tak samo trenuje Olejnik.
A.
Także biorę przykład y, z Olejnika w tym momencie. No tak trenuję, że sobie nalewa. Oczywiście nie Jacka Danielsa, tylko jakie tam są gorsze whisky?
No.
Jabol?
Jabola sobie nalewa?
Jabol sobie nalewa?
Jabola pije, tak?
Bez popity.
Jabola.
No bo wiesz, taki sok ile może kosztować. Olejnik pije jabola. Bez popity, nie?
A ty co pijesz? Jacka Danielsa.
Jest popitą.
W ogóle nagrywamy te filmy, mamy nagrane dwa. A jak nam wrzucą demonetyzację i wypierdolą nam te filmy, to zajebiesz się za darmo.
To nie będziesz miał kanału.
Jak nie będę mieć kanału? Nie, to mogą ograniczenia wiekowe walnąć. No bez przesady, że mieliby tam, no to...
Myślisz, że dadzą?
Nie wiem.
To ma zniechęcać ludzi do picia alkoholu. Oni muszą zobaczyć, że ktoś źle na tym wyszedł. Myślę, że widzą.
Pij, Mareczku. Do końca. Czaśnij. Jak już jesteś w stanie, to po prostu odłóż i kończ challenge. No widzę, że już kiepsko z tobą jest, naprawdę. Ile jest wypite? No tak ponad pół. Około dwieście siedemdziesiąt mililitrów, jeżeli to wypijesz do końca. Kończysz? Koniec? Żygać, tak? Ja bym już odpuścił na twoim miejscu, Marek.
Już nie będę tego nagrywał. O fu. Dobra. No i co?
Niedobrze mi.
Źle?
No nie wiem, o co chodzi, ja nie piję na co dzień.
Żygać ci się chce?
No nie wiem, no niedobrze mi jest po prostu. Kręci mi się w głowie.
Serio zgonowałeś?
A co to znaczy?
No znaczy, że już nic nie zrobisz dalej.
No, wezwij karetkę.
Nie no, chyba aż tak to nie jest grubo, co?
To zależy od człowieka.
Ale co ci, głowa cię boli, czy co się dzieje?
Nie kręci mi się w głowie po prostu. Nie nagrywa już.
Ale serio, serio zgonowałeś po takiej ilości?
Nie wiem, czy zgonowałem. Jest spać. Będzie najlepsza opcja. Nie ma co pić pół litra. Trzeba być debilem, żeby pół, wypić pół litra. Trzeba być skończonym idiotą, żeby pół litra wypić.